Wszystko, co nas łączy.
Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Serdecznie witam szanownych słuchaczy Radia Wilno. W studiu Teresa Markiewicz. Uprzejmie zapraszam na ciąg dalszy audycji Okienko Liryczne, którego gościem jest wileński poeta i pisarz, autor wielu wydań książkowych, w tym przewodnika literackiego „Wilno i okolice”. Doktor nauk humanistycznych, wieloletni były wykładowca na Litewskim Uniwersytecie Edukologicznym, członek Stowarzyszenia Naukowców Polaków Litwy, redaktor i założyciel strony literackiej „Pegaz” w dodatku Tygodnika Wileńszczyzny „Rota”, współorganizator kawiarenek literackich w Muzeum Władysława Syrokomli w Borejkowszczyźnie, wilnianin Józef Szostakowski.
Radio Wilno.
Poezja musi być dobra, jak tworzenie świata, na wzór jak Pan Bóg go stworzył, a w nowoczesnej poezji szerzy się kult brzydoty. Zanika promowanie wzniosłych wartości duchowych. To pana słowa, panie Józefie, wypowiedziane podczas dyskusji, która się wytworzyła w jednej z kawiarenek literackich. Czy nadal pan się z tym zgadza i pisze dobrą poezję, taką na wzór świata, jak Pan Bóg go stworzył?
To znaczy, ja nie wiem, czy moja poezja jest dobra. Ona ze mnie wypłynęła, narodził się wiersz, oby tylko to nie był wiersz potworek. Tak? Jeżeli czuję, że coś się narodziło złego, że coś nie odpowiada kanonom piękna, a głównie dobra, to po prostu go wyrzucam. Powiadają, że literatura musi bawić, otóż śmieszyć, kompromitować nawet człowieka, pokazać, jaki on słaby. Któryś z poetów, bardzo wielkich polskich poetów, powiedział o gazetach, nie o konkretnej, środki masowego wydalania. Nie daj Boże, nie daj Boże, żeby wiersz stał się gazetą. Przy całym moim szacunku to w ogóle do gazety. To są różne dziedziny, różne style komunikowania się. Styl literatury pięknej, ja niczego nowego nie wymyślę, powiem. Oświeceniowcy co mówili? Tak mówił Krasicki, to mi mówili inni twórcy klasycyzmu, twórcy epoki oświecenia, że dzieło literackie musi uczyć i bawić. Właśnie uczyć i bawić. I myślę, że ta recepta na dzieło literackie, ona się nie zmieniła. Zmieniły się pokolenia, zmieniły się wieki, a Homer zostanie Homerem, Mickiewicz zostanie Mickiewiczem, a ktoś tam, który nie ma talentu i podoba mu się Deprawować moralność, nie wiem, czy zostanie w literaturze. To jest taki jednodzienny, jednominutowy, jednogodzinna chęć szukania jakiegoś taniego poklasku. Bardzo często jest to po prostu nachalstwo i beztalencie. Ja uważam, że literatura musi być, literatura musi bawić i uczyć. Jestem chyba staromodny w swoich poglądach.
Panie Józefie, bardzo serdecznie pana zapraszam do kontynuowania prezentacji swoich wierszy dla szanownych słuchaczy Okienka Lirycznego w Radiu Wilno.
To może jeszcze kilka, napisanych kilka lat temu. Biały krążek. Oczekiwanie na świt trwa wiek i dłużej. Koleśnica słońca, która miała przywieść kogoś, ugrzęzła w nocnym niebie. Nie umiesz czekać, lkasz. W ten czas czyjaś ręka podaje litość, białą pastylkę przyniesioną z wczorajszej apteki. W kaplicy. Tylko tu jesteś bezpieczny. Trwasz owinięty w ciszę, jak w trzewiach matki. Nikt cię nie kopnie, nie uderzy w twarz, nie przetnie brzytwą szyderstwa. Wyrosłeś. Jestestwem dążysz do góry, lecz zdumiony milkniesz, widząc, że sięgasz tylko do stóp Jego. Panie. Eden. Odbierz mi pamięć kradzionych wczoraj, kieszeni pełnych antonówek, dni rozedrganych śpiewem sadu, dłoni pełnych dojrzałej jeżyny, zapachu włosów, który mroczył, złączonych dłoni w ręku chwili i mego serca, które kwili, jakiegoś jutra zostaw wiarę. Syberia. Zanim zgasisz monitor i siebie, o sekundę wcześniej leci w czerń nieprzytomne dotykiem jaskółki, złapany w sieci internetu, słowo bardzo. Tak wygląda wypełniona tęsknotą północ bez ciebie. Ave Maria. Wieczór mróz wieszczył. Nocą spadł śnieg, przygasił neony sklepów i luksusowe samochody, przykrył twardy bazalt ulicy i skulonego grajka z czerwonym akordeonem. Tej nocy uliczna muzyka otworzyła mi bramy raju.
Odtąd wirujące płatki będą spadać na zawieszoną w mroźnym powietrzu pięciolinię w barwach tamtego Ave Maria. Dym. Między ustami i papierosem błękitna smuga. Możesz zawiesić tu całe życie i więcej. Nawet tak wielką rzecz, jak wieczorna samotność. Choć wiesz, że i ona rozwieje się w małe nic. Pomnę ciebie. Jesteśmy niczym w lustrze. Wyciągam rękę przez kawiarnianą przestrzeń stolika, ale ty, noli me tangere. Jesteś piękna i nie znasz łaciny. Nie dotykaj mnie, mówię. Nie zostawiaj swej wąskiej dłoni na mojej skórze, na włosach, na liniach życia. Nie zabieraj na wyspy szczęśliwe. Pomnę ciebie, zapomnę drogę z powrotem. A wrócić muszę. Drogi. Drogi nie łączą. Ostre jak brzytwa, zbudowane logicznie, pod kątem prostym, od skrzyżowania do skrzyżowania, tworzą szachownicę, matnie. Tędy odpływają w rejs samochody, jak augustowskie fregaty. Pamiętam. Dzieli nas przestrzeń, dlatego dziś do ciebie przyjść nie mogę, ani jutro. Spać idę do lasu. Plomyk. Pomiędzy filiżanką kawy i moją dłonią podskakuje w takt mojej radości, chyboce w takt mego oddechu. Plomyk. Smuci się moim smutkiem, opływa łzą stearyny, gdy odchodzę. Plomyk świeczki. Czas popiela. Czas popiela wszystko. Kwiaty przy słonecznej ścianie domu, hortensje w wazonie u matki, kwiaty przez mróz rysowane i sam dom. Gasi radość źródła bijącego z pagórka, muzykę pola z pierwszym skowronkiem, skrzypienie śniegu pod obcasem. Okienice domu tracą kolory. W ten czas występuje żywica.
Dotyka mnie zapach lasu z tamtego wieku.
Niektórzy twierdzą, że poezja w nasze czasy nie jest popularna, zajmuje niszowe miejsce w literaturze. Ale moim zdaniem prawdziwa poezja jest po prostu mniej dostępna dla szerszych mas ludzi. Bowiem trzeba ją rozumieć i częściowo samemu być poetą. Potrzebna jest wyobraźnia i czucie przedmiotu, po to, by człowiek zrozumiał sens i wartość, fascynację innej osoby, tok myśli artystycznej autora. Czy się pan z tym zgodzi?
Wielki Norwid powiedział, że na świecie wszystkich rzeczy wielkich, ważnych zostaną poezja i dobroć. Dobra poezja jest dobrocią, a kto powie, że niepotrzebny nam dobry ojciec, dobra matka, dobry brat, dobra siostra, dobry kolega, dobra koleżanka? Kto powie, że niepotrzebny? W tym czasie zgodzę, że poezja i dobroć jest niepotrzebna. Potrzebne są każdemu, tylko wiele osób wstydzi się tej czułości, która jest w poezji. Otacza się takim pancerzem milczenia, pancerzem wstydu. Ja nie wiem, ja nie znam recepty na życie. Ja wiem, że literatura, poezja, sztuka jeszcze nikogo nie sprowadziła na manowce, a pomogła, uratowała wielu ludzi.
Panie Józefie, uprzejmie poproszę o zaprezentowanie jeszcze kilku wierszy. Prawdopodobnie planuje pan wydać w najbliższym czasie nowy tomik.
Z tym tomikiem to nie mam na to czasu. Może wiersz pod tytułem Usidlony. Czerń usiedliła sufit, spływa po ścianach, na godzinę temu białe prześcieradło. Nie widzę rąk własnych, ani twojej głowy, ani wkleśnięcia poduszki. Wyślizgnę się z pościeli, uciekam, jak wąż wiedziony instynktem. Trafię pod bramę, zapukam wzrokiem o szybę wysoko, gdzie nie śpi lampka oliwna. Czekam, aż świt otworzy źrenice. Nie jak romantyczność. Z początku był las, dom koło zielonej ściany, jeszcze dziecko i noc pełna lisa. Przychodził bezgłośnie na poduszkach łap, na odległość wzroku, do granic intymności między zwierzęciem i człowiekiem, między lisem a zgrają psów. Kiedy się spóźnił, znalazło się jego ciałko w rowie poszarpane, a książka była później, jak milczenie i przypieczętowany los.
Wariacje na temat białej lokomotywy. Jest taka piosenka Edwarda Stachury, wiersz Biała lokomotywa, bardzo, bardzo smutna i jednocześnie bardzo optymistyczna. Wydaje mi się, że w Wilnie również był spektakl. Aktorzy z Polski wystawiali ten spektakl i w tytule była Biała lokomotywa. Jak to przeżycie to zwęglone. Warto wsiąść do białej lokomotywy i tylko ona może cię z tego pogorzeliska życiowego wywieźć. Wariacja na temat białej lokomotywy. Wierzę stet, że jest całkiem biała, jak śnieg w górach, jak zaspy w dzieciństwie, jak mgła nad łąkami pełna bocianich skrzydeł. Zabrałbym do niej dziewczynkę z matką ze stali, chłopaka karmiącego gołębie, cierpiącego na autyzm, muzyka z czerwonym akordeonem z Ave Maria, ciebie mamo i ciebie ojcze po tamtej stronie i przygodnego podróżnego czekającego na autobus, który nie nadjedzie. Ruszylibyśmy przed siebie, choć to kolejka dziecięca. Jechalibyśmy w kolo, choć wiem, Platon wypędziłby nas z państwa poezji.
Serdecznie dziękuję panu, panie Józefie, za prezentację twórczości, za miłą rozmowę i za przybycie. Życzę, by panu nigdy nie zabrakło ani atramentu, ani papieru, ani twórczego zapalu do napisania jeszcze wielu, wielu wierszy. Do widzenia.
Ja również dziękuję. Do widzenia.
Szanowni słuchacze Okienka Lirycznego, wkrótce dobiegnie końca dzisiejsze spotkanie w studiu Radia Wilno. Żegnając się z Państwem, przypomnę, że gościem dzisiejszej audycji był Józef Szostakowski, wilnianin, poeta i pisarz, autor wielu wydań książkowych, w tym przewodnika literackiego „Wilno i okolice”. Doktor nauk humanistycznych, wieloletni były wykładowca na Litewskim Uniwersytecie Edukologicznym, członek Stowarzyszenia Naukowców Polaków Litwy, redaktor i założyciel strony literackiej „Pegaz”, w dodatku tygodnika Wileńszczyzny „Rota”, współorganizator kawiarenek literackich w Muzeum Władysława Syrokomli w Borejkowszczyźnie, laureat wielu nagród, w tym nagrody imienia księcia Giedymina za innowacyjność, a za aktywną społeczną działalność na rzecz polskości Kawalerskim Krzyżem Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej. Audycję przyszykowała i prowadziła Teresa Markiewicz. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Okienko Liryczne. Spotkania z poetami wileńskimi, ze znanymi i z początkującymi. Czytanie wierszy przez autorów, popisy bardów wileńskich i kapel podwórkowych.